Dzień dobry, cześć, witajcie. Tak przy niedzieli może jakiegoś newsa bym wam zapodał, a zbliża się mega, mega aktualizacja. <laughs> Oczywiście słuchajcie, w mojej, w moim głosie jest bardzo dużo ironii, tak więc dla tych, co nie rozumieją moich żartów, mówię, że to jest totalna ironia. A dlaczego? Zaraz wam o tym powiem, ale najpierw powiem wam takie może chyba bardziej istotniejsze rzeczy, a mianowicie wchodzi znowu losowanie plus jeden, minus jeden i będzie oczywiście znowu zmniejszone R N G. I to akurat wejdzie we wtorek, tak jest, dwudziestego szóstego mamy przez kolejny tydzień. Tak więc bardzo fajnie, że ten event z powrotem wraca, będzie można sobie pograć ósemeczkami, pozarabiać albo innymi pojazdami, te, które stoją gdzieś tam, czekają na <laughs> lepsze czasy. I teraz najważniejsza rzecz, a aktualizacja, która wchodzi również już niedługo, ale najpierw zanim po-, pokażę Wam, co takiego Wargaming nam przygotował, doskonale wiecie, pamiętacie, widzę ciemność, nie widzę ciemności, te pojazdy, które właśnie były zaprezentowane na tych ciemnych zdjęciach, tak jak Wam mówiłem, jest to I S sześć i będzie to w takich właśnie oto barwach. Jest to jeszcze K W pięć i mamy dodatkowy pojazd T trzydzieści cztery na sto. Te trzy pojazdy wchodzą również już niedługo i będą one w specjalnej cenie dwadzieścia sześć tysięcy. Słuchajcie, to jest cała chyba cała ferajna. Nawet słuchajcie, jeżeli kupicie ten pojazd, ma od razu trzy odznaki biegłości. <laughs> Wargaming już sprzedaje pojazdy z trzema odznakami biegłości, tak więc nie musicie się w ogóle martwić o nic. Ale tak na serio, no to mamy ceny również podane za pojazdy pojedyncze i tutaj mamy Ragnaroka T trzydzieści cztery na sto, pojazd za prawie dziesięć tysięcy golda, mamy Hydra I S sześć za trzynaście tysięcy golda i mamy jeszcze Minotaura K W pięć za również trzynaście tysięcy sztuk złota. Pojazdy nie byle jakie. Oczywiście wszystkie te pojazdy trzy mają losowania do poziomu dziesiątego bo są to ósemki z losowaniem plus dwa, ale specjalna umiejętność tych pojazdów to jest lepsze zarabianie, bo boost aż siedemdziesiąt pięć procent. Tylko pytanie powstaje, czy było tak aż trudno zrobić nowe pojazdy, a nie robić kopiuj wklej. Polepszyli K W pięć, polepszyli I S A sześć, no i ten pojazd, można powiedzieć, jest taki niezauważalny. To ma być niby magazynek, gdzieś tutaj chyba jest nawet napisane. Tak jest, trzy pociski mamy i tutaj działo jest sto milimetrów, uszkodzenia trzysta dwadzieścia, penetracja dwieście pięć, uch, ach, dwieście czterdzieści. <laughs> Tak więc słuchajcie, tak to będzie mniej więcej wyglądało. Nie wiem, czy jest sens ogólnie omawiania tych pojazdów, z tego względu, że moim zdaniem jest to totalny skok na kasę, a druga sprawa, jest to tani skok na kasę, z tego względu, że nawet im się nie chciało wydumać nowych pojazdów, tylko wzięli, skopiowali. No bo zobaczcie, I S sześć to już będzie trzeci pojazd I S sześć, no bo mamy zwykły, ten pierwszy, gdzie on był naprawdę w dość takiej wysokiej cenie. Kolejny pojazd I S sześć Czarny Olek, czyli ten niby ze, z lepszym szkoleniem. I nowy pojazd Hydra I S sześć, kolejny I S sześć z lepszym zarabianiem. A teraz pytanie powstaje, na co komu więcej jeszcze premek, gdzie mamy tych, ja, choć, ja nazbierałem chyba boostów do zarobku, czyli do srebra mam około pięćdziesięciu sześciu sztuk. Te premki, które obecnie posiadam, nawet w ogóle ich nie wykorzystuję, z tego względu, że Wargaming non-stop daje jakieś tam boosty do zarabiania na pozi-, poziomie dziesiątym i jaki jest sens wyruszać sobie taką ósemeczką i walczyć na przykład na dole stawki, czyli z dziesiątkami i się po prostu tylko denerwować. Tak więc tutaj pytanie jest zasadnicze, czy w ogóle warto się tym interesować? Z mojej strony zupełnie nie. Nie wydawajcie kasy już więcej <laughs> na premki, bo to jest po prostu zamknięte koło, no bo to jest tak, pojawi się nowa premka, pogramy tydzień, dwa, trzy, góra, staje ten pojazd gdzieś tam w garażu i Wargaming wypuszcza kolejny pojazd, kolejny pojazd, a później jak się po prostu ockniecie, zobaczycie, ile po prostu w tym czymś utopiliście bezsensownie kasy. Lepiej zabierzcie gdzieś laskę do kina, żonę gdzieś na zakupy, dzieciaki tak samo gdzieś na jakiś fajny czas, żeby po prostu spędzić. Nie wydawajcie nie wiadomo ile na bezsensowne piksele, bo to naprawdę nie ma sensu. Okej, czasami możemy sobie pozwolić na jakiś pojazd, jeżeli jest w dobrej cenie, jeżeli sprzedają ósemkę za na przykład jedną czwartą ceny, to jest naprawdę niezły deal, jeżeli ktoś oczywiście potrzebuje, no bo na przykład patrząc na moją osobę, kompletnie nie potrzebuję żadnych premek, a druga sprawa, teraz ostatnimi czasy praktycznie gram tylko i wyłącznie dziesiątkami.
Ale to myślę, że jeśli, jeżeli chodzi o te pojazdy, to by było tyle i skupmy się teraz na czymś ważniejszym, a mianowicie update cztery dwanaście. Słuchajcie, minęło równo trzy, no tam chyba delikatnie nawet więcej, trzy miesiące. Wargaming w końcu zdecydował się na wypuszczenie nowej aktualki. I oczywiście tutaj jest moja totalna ironia, bo zobaczcie na to. A dla ułatwienia przetłumaczyłem to wszystko, co tutaj, tutaj się akurat pojawi i słuchajcie, po prostu ręce mi opadły i zastanawiałem się, co oni robili przez te trzy miesiące. To można by było nazwać jakimś, no, dodatkiem tygodniowym, czy jakimś mikrołatką, czy coś takiego, a oni to nazywają, słuchajcie, aktualizacja cztery dwanaście i która już niedługo nadejdzie. Po prostu, słuchajcie, ręce opadają. Są to totalne bzdury, gdzie nawet tak, po pierwsze, nie mamy tego choćby nawet co na pececie, odnawialne apteczki, czy zestawy naprawcze i tak dalej, i tak dalej, tego nie mamy. Kolejna rzecz, nie mamy ani balansów pojazdów jakichś większych, bo ani nie są artylerie zbalansowane bardziej, ani no, żaden pojazd praktycznie nie jest jakoś poprawiony. I nie mamy choćby nawet, dla mnie bardzo istotna sprawa by była, gdybyśmy mieli podane na minimapie pozycję wroga. Te, ci, którzy po prostu zostali wykryci, jeżeli jedziemy na przykład lewą flanką, a nasz sojusznik jedzie prawą flanką, no i te pojazdy są wyświecone na minimapie. Widzimy, jakie tam pojazdy zostały wyświecone. Tak jak jest to na pececie, u nas tego dalej nie ma. A dodają nam same dosłownie pierdoły. Nie chcę się tego nawet czytać, bo po prostu nie ma co. Zostawię wam, zobaczcie sobie, poczytajcie sami. Jeżeli ktoś chce wejść głębiej, poszperać, no bo tutaj jest bardzo dużo oczywiście błędów ponaprawianych niby, ale to też są takie błędy, że słuchajcie, no śmieszna sprawa ogólnie. I to jest cała aktualizacja przez trzy miesiące. Nie wiem, co dalej będzie z tym tytułem, ale no na chwilę obecną jest to tylko i wyłącznie World of Tanks Premium, a nic więcej, no bo ani coś nowego oni tutaj zbytnio nie wprowadzają. Okej, te losowania plus jeden, jeżeli mamy właśnie, no to jest fajna sprawa. Można sobie spokojnie pobawić się, pograć, ale żeby ta gra się jakoś mocno rozwijała, kompletnie ona się cofa i nie wiem, czy w ogóle się to zmieni. Naprawdę jest mi ciężko o tym mówić, bo przez tyle lat staraliśmy się jakoś to wspierać, oczekiwaliśmy czegoś więcej, a po prostu jest coraz gorzej. Kiedy to się skończy? Trudno mi naprawdę powiedzieć, ale patrząc na te właśnie pojazdy premium, zastanówcie się, czy jest sens w ogóle wydawania jakichkolwiek pieniędzy, no bo ja nie ręczę, co <laughs> dalej może być, a jakieś tam roszady, coś tam się zaczyna dziać. To jest takie po prostu gdzieś tam po cichu takie plotki jakieś chodzą. Nie mam dla Was naprawdę jakiegoś mega newsa, tylko chciałem Was poinformować, co Wargaming dla nas przez te trzy miesiące zrobił, to jest raz. No i oczywiście zrobił bardzo dużo.
A mianowicie chodzi właśnie o pojazdy premium. Tych pojazdów na pewno będziecie mogli się <laughs> spodziewać jeszcze więcej. Napiszcie, jakie jest wasze zdanie na temat ogólnie tego, co się dzieje w grze. Z mojej strony to wszystko. Do usłyszenia. Hej.